Że Stalowa Wola chórami stoi, wiemy już od wielu lat. Dziś sylwetka kobiety, która poprzez edukację głosową najmłodszego pokolenia mocno przyczynia się do popularyzacji śpiewu, promocji miasta i szkoły podstawowej nr 11, w której na co dzień pracuje. Katarzyna Pisera, bo o niej mowa, to nie tylko dyrygentka chóru Puellarum Cantus, ale również wspaniały pedagog, przyjaciel dzieci i młodzieży, pochłonięta miłością do muzyki już od dzieciństwa.
Śpiewałam w chórze <clears throat> szkolnym, no byłam też solistką i tak to się wszystko rozpoczęło. Poza tym bardzo lubiłam siadać w domu na schodach. To były takie betonowe schody wtedy jeszcze, nie takie teraz ażurkowe. I po tych schodach się pięknie niósł śpiew. Ale najczęściej to robiłam oczywiście, jak byłam sama w domu, więc wtedy śpiewałam wszystkie piosenki, które znałam.
Pasję z dzieciństwa pani Kasia przeniosła do życia zawodowego. Muzyczne wykształcenie zdobyte na uniwersytetach śląskim i rzeszowskim od lat wykorzystuje, pracując jako pedagog i dyrygent w szkole podstawowej nr 11. Prowadzenie utworzonych przez Stanisława Steczkowskiego klas chóralnych oraz chórów Mały Cantus i Puellarum Cantus traktuje jak wielką przygodę.
To jest na pewno dużo adrenaliny, to jest na pewno dużo satysfakcji, jak coś wyjdzie. No i oczywiście wszystkie rodzinne imprezy, wszystkie rodzinne wyjazdy i w ogóle cała moja rodzina jest podporządkowana tym moim występom, czyli zawsze planuję wszystko, biorąc pod uwagę fakt, że coś tam z chórem muszę jeszcze zrobić, wystąpić, zaśpiewać, wyjechać.
Rodzina to przede wszystkim mąż Daniel, który od lat towarzyszy chórowi, dokumentując ważne koncerty, ale także uzdolnieni muzycznie synowie Konrad i Hubert.
Konrad jest trębaczem, gra w różnych orkiestrach, w różnych projektach, nagrywa płyty z różnymi artystami, a Hubert jest w tej chwili we Włoszech na studiach. No oczywiście jest pianistą, więc dalej się kształci i rozwija.
Pani Kasia jako mama, ale i pedagog świetnie wie, jak muzyka i śpiew kształtują człowieka.
Śpiew daje przede wszystkim radość i dużo emocji niesie ze sobą. I takie wspólne śpiewanie daje też bardzo fajną więź między chórzystkami, taką integrację, a już wyjazdy i festiwale to już jest pełna integracja i poznajemy się bardzo dobrze i przeżywamy czasami radości, czasami są jakieś smutki, ale uczą się żyć ze sobą po prostu, nie patrząc w telefony, Czy w komputery, tylko uczą się żyć ze sobą i rozwiązywać różne konflikty, bo wiadomo, że jak jedzie się taką wielką grupą, to czasami coś się może wydarzyć, więc to jest bardzo dobre. Uczą się po prostu żyć.
Hej, Panie Jezu mały, powiedz swej mamusi, że żłóbka Betlejem szukać już nie musi, bo w góralskiej izbie kolebeczka czeka i kożuszek ciepły, i flaszeczka mleka. Zaszło słoneczko w czas, pierwsza gwiazda już się świeci. Do stołu siadać czas,
Dziewczęcy chór Puellarum Cantus posiada różnorodny, bogaty repertuar. Bierze udział w uroczystościach patriotycznych, religijnych, koncertach charytatywnych i okolicznościowych w Stalowej Woli. Talent i zaangażowanie pani Kasi sprawiają, że młode chórzystki osiągają wysoki poziom i uznanie, a swoją dyrygentką są wręcz zauroczone.
Tylko jedna jest taka noc, śpiewać nam się godzi, gdy na ziemię Pan z nieba zszedł i w stajence się narodził.
Ja jestem sopranem pierwszym i pani od nas dużo wymaga, żeby wysoko śpiewać. Też w niektórych piosenkach jest łatwo, w niektórych ciężko, więc też trochę trzeba dać siebie.
Jak byłam mała, to chodziłam do przedszkola i tam pani Kasia uczyła mnie muzyki i bardzo mi się spodobało i stwierdziłam, że właśnie chciałabym chodzić do klasy chóralnej.
Ostatnio właśnie jak byliśmy na wyjeździe, to pani Kasia bardzo się o nas tak troszczyła i była tak, że bardzo nas dbała i tak miło po prostu z nami spędzała czas.
Ja poznałam panią Kasię od pierwszej klasy i bardzo mi się spodobało, jak ona prowadzi tą lekcję. Czasami jakiś żart powie, no po prostu to jest najlepsza pani od muzyki.
Znam panią Kasię od zerówki, zaczęła nas uczyć muzyki, śpiewaliśmy różne piosenki, pani Kasia grała na pianinie i tak mi się spodobało, że ubłagałam moją mamę, żebym poszła do klasy chóralnej, też się dostałam.
Pani Kasia jest wymagająca, ale jest za to bardzo miła i bardzo fajna. Ćwiczy z nami fajne piosenki, kolendy, pastorałki.
Koncerty w Polsce, jak również za granicami przyniosły wiele nagród i wyróżnień, przyczyniając się do promocji Stalowej Woli, uznawanej za miasto chórów.
Stalowa Wola chórami stoi, to jest znane powiedzenie już w naszym mieście.
Na pewno Stanisław Steczkowski się do tego przyczynił bardzo, bo jest przecież jeszcze chór chłopięcy Kantus, też chłopcy z naszej szkoły i są chóry starsze, jest kameralny, są lasowiacy, Gaudevite, bardzo dużo tych chórów jest i faktycznie jak przychodzi do koncertu, no to ten koncert jest długi, bo wszyscy chcą się pokazać i zaśpiewać i fajnie, że to jest od takich maluchów, czyli od tych moich dzieci, od pierwszej klasy właściwie, po takie właśnie osoby już starsze. Promocja miasta, szczególnie jak właśnie wyjeżdżamy poza to miasto i się pokazujemy. Tutaj chór Polarum Cantus ma bardzo dużo sukcesów na swoim koncie i śpiewaliśmy i w Bydgoszczy, i w Krakowie, i we Lwowie parę razy. Akurat ten rocznik jeszcze nie, ale te poprzednie, więc faktycznie i są zapamiętywane przez swoje stroje piękne, niebieskie zaprojektowane przez Alicję Czajkowską-Chmielewską. Więc wszyscy pytają się, co to za chór, co to za dziewczynki, skąd te stroje, skąd przyjechaliśmy, więc myślę, że promocja ogromna.
Za tą promocję i piękną muzyczną wizytówkę Stalowej Woli pozostaje pani Kasi podziękować i życzyć spełnienia marzeń na górskich wspinaczkach.
Kocham góry i chodzenie po górach i mam takie marzenie, nie wiem, czy mi się uda go spełnić, żeby zdobyć koronę gór polskich. Zdobyłam już najwyższe, oprócz oczywiście w Tatrach jeszcze nie, niestety, ale te pozostałe tak, i Babią Górę, i Śnieżkę, i Śnieżnik, Tarnicę i chciałabym zdobyć wszystkie te szczyty i to jest moje marzenie, takie luźne, nie musi się wszystko do końca spełnić. Natomiast wiadomo, jak każda matka, chciałabym, żeby było wszystko w porządku w mojej rodzinie i żeby nas nieszczęścia omijały szerokim łukiem.
W oczekiwaniu na kolejne muzyczne uczty witamy panią Kasię w gronie znanych i nieznanych Stalowowolan.